Dziękuję bardzo za nominację, e, Marcinku z kanału N N C. Wpłaciłem też pięć dyszek od siebie. E, nie chcę tego robić, ale możemy tak się w sumie pobawić, skoro jest nominacja, to trzeba szybko się właśnie wersów.
Prują się stunterzy jak kolekcje ich odzieży. Chyba nikt mi nie uwierzy, że nawijam to co leży. Musiałem dać ten bit na jeden pięć, żeby jakoś tu ze stylem wejść. Nawijam tu dalej, naprawdę nie wiem co robię. Tak na szybko tylko to co leży w mojej głowie. Po co ja się w sumie nad tym shitem tyle głowie? Liczy się zajawa, w sumie rowerowa sprawa. Żadne drużynowe sporty, tylko ja i moje mordy. Nawijam to po to, żebyś do akcji wrzucił swe grosze. Ja na tym one take'u tylko o to cię proszę. Na zegarku właśnie jest ta hot godzina. Połowa moich widzów już się w kimę zawija. Wiem, że to przykre, ale za to jakie bardzo prawdziwe. W naszym comunnity prawie każdy to kryje. Nie wiem, jest to powód do dumy, czy może powód do wstydu. Dawniej krzyczeli najgłośniej, teraz dawno są z tyłu.
Dziękuję. E, ja nominuję Xorixa, mojego przyjaciela. Nominuję Janka Kamińskiego. E, i Kasper, Kasper Cegielskiego, niech będzie. Okej. Dobranoc.